Pamiętacie może, jak 4-5 miesięcy temu, miesiące temu, nie, nieważne, okrążałem to coś 10 razy i mówiłem tam, że na 10 łapek do góry okrążę ta. Minęło tego czasu trochę sporo. Mieliście to w 2 dni i czas to zrobić. Nie wiem, ile mi to zajmie, ale jeśli chcecie, żebym okrążył cały park, który jest no bardzo wysoki, nie wiem, 2 kilometry ma, to musicie zostawić, no, nie wiem, 15 łapek do góry. Tak, widzowie, dobrze słyszeliście. 15 lajkaczy do góry. No i co, widzowie? Myślę, że będziemy właśnie robić ten film, więc no lajkujcie film i lecimy.
Ciekawe, gdzie te deski stąd. To też nie wy?
Nie, Mikołaj dostał karę.
Mikołaj dostał karę, ty nie dostałeś? Była deska, nie ma deski. Tylko wy się bawicie. Nikt więcej. I to, co żeście zrobili, to wszystko żeście zrobili wy. Może i dziewczyny też.
Hmm.
Operować to nie będzie komu.
Więc widzowie, lecimy z filmem. 3, 3, 2, 1, start. Ruszyliśmy. Dobra, 10 kółek, dużo. Nie mogę się zatrzymać oczywiście. Nie mogę odpocząć, nie mogę nawet tego. Nie mogę nawet sobie pochodzić, tak o. Nie? Kurde. Będziemy mieli moją zaraz perspektywę. Ojej. O. To coś ma 100 metrów długości.
Teraz pierwsze kółko. Pamiętajcie, że chcecie park, który jest od tego większy od jakieś 6 razy. To jest 10 kółek? 10. 10 kółek? 15 lajków. 15 lajków. Oczywiście mogę o tak biec. O tak o. Pierwsze kółko. Mogę tylko raz na jedno kółko użyć chodzenia. Ta baba się wydzierała na mnie. Nic nie zrobiłem. Tragedia. Nie? Kurde, zapomniałem się tego zapauzować. Już widzę, w szkole bekę będą cisnąć. A w sumie ja tego nie zrobiłem. Miki sam więcej zrobił w sumie. Bo on piłką kopnął. Rozwalił to. Piłka tam wpadła. No to w ogóle było rok temu. Rok temu, dobra. A w sumie muszę mogę całe kółko. Dobra, i dużo osób się pyta, ej, Pietruh, co się dzieje z parkową? Z parkobojami. Czemu nikt nie wstawia filmów, nie? Pulty Gaming ma karę, Miki ma karę, Emilka ma karę, Zuzia ma karę. Łobuz i ja tylko nagrywamy. Więc no. Jakby 5 osób ma karę, nie? Nie, 4. Nie, Miki Zon, Emilka, Zuzia i Dawid. No to 4 osoby mają karę. Albo jakoś też jakiś debil. Nie, 4 osoby mają karę, nie? <laughs> A ty tę karę masz, dostał 3 jedynki już? Ja dostałem jedną dopiero. To chodzi, nie? Forma. A jeszcze. Jeszcze kupę czasu, nie? Dawid dostał karę, że chyba chciał kebaba. Nie, no, serio mówię. Z Zuzią chcieli kebaba, nie zostali, zbuntowali się, a mama powiedziała koniec tego. Zero tabletu, telefonu, w ogóle wychodzenia na dwór. <laughs> Na 3 miesiące. Minął już miesiąc? No miesiąc minął. <laughs> Dlatego nie chcieli jakichś kebabów. Z oazy za 11 zł, nie? Pomogli w zakupom i chcieli za to kebab, nie? No nie ma. Dobra.
Szósta minuta. Mogę gdzieś do... Dobra, na luzie, to będzie drugie kółko z 10. Drugie kółko z 10 dopiero, jeszcze 8 kółek. Czyli jedno kółko po 3 minutki, tak, chodzenia. Czy nie, te kółko robi ile? 3 minuty? Lecimy. Pytacie, 15 łapek do góry. Okrążamy to 10 razy. Ten park, który tutaj jest, słuchajcie, ten park jest ogromny 10 razy, a postawim stawkę 20 lajków. Się będę ten. Wiem, że dacie radę. Jak daliście radę pod tamtym filmem 14 wbić, to tu? Kto to możecie być na 50? Więc no, widzowie. Wbijajcie do Miki Zona, Purpy Gaminga, Łobuza Koksa, Emilka 1, 2, 3, Zuzi 1, 2, 3. I wbijajcie na główny kanał Parkoboja. Trzecie kółko. 7, 6. Bardzo mnie brzuch boli. I myślałem, że dzisiaj nie pójdę. Bo na koniec ostatniej lekcji tak mnie zabolał brzuch, że no. Dobra, to będzie dopiero czwarte. Chcę chipsy już zjeść. Chipsy mam. Mega paka. Jeszcze coli w dodatku. Coli? Czy kto...
To okrążaliśmy. To jest bardzo większe. Szkoda, że zegarka nie mam. Kurde. W parku sobie zegarek wezmę. I to zrobię z 20 tysięcy tych metrów. Serio wam mówię. Mikrofona. Kurwa. Oła. Oła, przerwa. Oła. O, widzowie. Co sobie zrobiłem? Ja nie widzę. Uchaszty takie. I mi się tu do szyi biło. Ah. Dobra. Przerwę sobie zrobię. Tu Milenka. Ma już sojusz łobuzę w ogóle Milenka, czajcie. I te małe skurczybyczki. W ogóle jeszcze nie widzieliście tych małych skurczybyczków. I chyba Milenki nawet. Nie wiem, na kanale Łobuza pojawi się film, nie wiem kiedy jeszcze. Się wyrąbał. Lecimy. To gdzie piąte kółko, nie? Z Milenki, bo Łobuza nie ma, on ciągle do mnie do domu przychodzi. Chodź. Więc jeszcze będzie piąte kółko już. Tego formułę będę biegł. Ale widzę, do skutku. Ziomek się znowu. Coś tu wiosna torki bardziej więcej zjadł. <laughs> Dosłownie więcej. Jeśli chodzi o film Świat Grozy, szykujcie się, jutro będzie. Na 99% jutro. Dobra, przerwę robię. Korka mnie złapała. To będzie szóste kółko.
Jest dobrze, widzowie. Zdjęcie zrobię. Foto. Cyfr.
Powoli przytrzymywać. Tylko kiedy to położysz.
Jaki zła lipa. Mama się na niego wydziera. <laughs> To chyba laptopa popsuł, nie? Jakby wyskakuje mu blue screen i nie może w Robloxa nabrać, chociaż wygrał na to 700. O wow. Tak mi chyba lepiej z tego. Czekaj, szóste kółko! To chodzi, forma. Niedawno to było tak ciepło, że tutaj Miki robił 3 kółka w challenge. Jego trzeci film. Trzeci czy czwarty? No czwarty film. Tutaj był w krótkich tych bluzeczce i spodenkach, nie? Kto pamięta ten film? On był miesiąc temu nagrywany 5 sierpnia. A to niech napisze w kom. Kto to ogląda jeszcze? Kto wraca do tych starych czasów? Gdzie każdy nagrywał. A nie, że każdy są kary za kebaby i za jedynki.
Ej, nie wyłączaj.
Siódme. Nie biegamy tak. Krańce. Mówiłem, żeby nie biegać się wyrąbał. Na rower. Dobra, przerwa znowu. Nie łapię.
Jezu. Tragedia. Sorry, widzowie, że tylko filmy z Brawl Starsa. Ale to się zmieni. I tak, miałem wieść 50 koła, nie biłem na 40. Ale zacznę bardziej teraz nagrywać IRL. Clash Royale. Brawl Stars mi się już znudził. No może jak będzie ten event cukierkowy. Zaszykuję. Bo mój główny cel w tym roku to 60 koła pucharków generalnie. A obecnie mam 38, czyli jeszcze 22 koła. Jest to realne. Mamy 2 miesiące, a 22 koła to nie tak dużo. To w tym roku bym bił około 30 koła. 35 koła bym bił w tym roku, jakbym miał 60 koła. Obecnie wbiłem gdzieś tak na początku roku miałem 25 koła, czyli wbiłem no 8 dodać 5 to jest 12. Nie, 13. 13. Sorry, 13. 13? 13, tak? 13, no. Kurde. Super. Ósme kółko. Sasza nie. Szyszka nie. Szyszka nie. Ach, te Ukraińcy. Dobra, kolka mnie. Pokażę wam mój ogródek. W sumie mam dwa ogródki. W sumie trzy. Jeszcze na Józefowie mam ogródek. Taki wielki, gdzieś jak to. Może się przydać jeszcze? Może się przydać. A, to jest mój taki, mili. Nie powala, tu Miki Zona. O. Bo wiem, świadujemy. Tak, u nas też będzie robiony taras. Teraz to jest modne. Dobra, biegniemy. Zaraz to te proste. Jeśli ktoś do tego momentu pisze biegacz. Biegacz. Hashtag biegacz. Zobaczymy. Teraz będzie ostatnia prosta, nie? I teraz przeraszuję.
I ostatnia prosta. To łącznie jedno kółko ma jakieś 500 metrów, więc no 2,5 kilometra zrobiłem. A tam było tylko 250 metrów. Więc no, co ja gadam? Zakręcałem. To jest jakiś kilometr nawet. No może kilometr nie. Tak bym... Zobaczcie jeszcze raz tu. Kilometr to może nie jesteśmy miki za coś. O, przez to. Tak wyciąłem to. Zatrzymałem się, jeszcze się nie zatrzymułem. Się zesrałem, jak się zatrzymał. Beka by była. Ostatnia to jest prosta, nie? Nie biegam, bo but mi się rozwiązał. Zatrzymałem się. I tak tu się... Zdążymy ostatnią prostą, jak się wyrąbię, to się wyrąbię. Ostatnia prosta. Troszkę szybciej. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jest. Udało się. 10 razy okrążyłem to. Pamiętajcie, jeśli chcecie 10 razy park, czy 20 like. Widzimy się w następnym.